Na młynie na razie nagrywamy.
Olo.
Grzegorz, miło mi.
Olo. No spokojnie, spokojnie, skarbie.
A ja już
No.
ubrudziłam się, no.
I tu mamy takie poidełko. To...
Trochę planujemy.
A to ile to kosztuje?
Rano było czterysta złotych, a teraz jak już widzę uśmiechniętą kobietę, no to zrobię za trzysta.
<laughs> No, bardzo ładne, naprawdę. Super.
Do ogrodu polecamy, tak, to poidełko dla ptaszków.
A powiem wam pani coś jeszcze ciekawego, bo widzę cały czas ten uśmiech na pani twarzy.
No.
Zna pani normę elektronika?
Nie.
Pamiętaj, uśmiech jest tańszy od prądu, a zawsze daje więcej światła.
<laughs> Super. Dzięki. Dzięki. Kieliszki dwieście czterdzieści za zestaw.
Tak, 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 tak. To by sobie pani musiała ten, nie? To pięćdziesiąt do, do oddania już, nie?
Dobra, dobra, super, dzięki.
Ktoś sprzedaje za tysiąc czterysta, to to powinno kosztować tyle samo.
Tysiąc czterysta.
Metlach?
Tak.
Metra.
O, tu zrobię.
Ja mam metlacha, mogę panu pokazać.
Mhm. I to który to będzie rok?
Co? Zaraz zobaczymy.
Mniej więcej.
To jest numer, a rok będzie, no tutaj, tutaj jest rok, tylko
No tak mniej więcej, wiadomo, bo to nie zawsze wszystko widać. Na pierwszy rzut oka.
zaraz, zaraz zobaczę, bo tu tych numerów jest dużo, wie pan, ale jeden z nich to jest rok.
To znaczy. Mhm.
To to jest model, to.
Rozumiem.
Tutaj jest tak zwany kościółek, tylko że na okrągłym jest tego, jest niepełni wyciśnięty.
O.
A gdzie on ma tutaj rok, datę roczną? To może być dziesiąty tutaj.
Mhm.
Mój jest osiemdziesiąty ósmy.
Aha. <laughs> Okej.
Ale oni w tym czasie do, do pierwszej wojny robili.
No tak.
Także ten dwadzieścia siedem to na pewno nie jest rok. To raczej y, wykonawca.
Mhm.
To jest na pewno model. Prawdopodobno tysiąc dziewięćset dziesiąty. Tu jest normalnie Metlach, W B, czyli Villeroy Boch.
No super.
Geschichte. Prawdopodobno tysiąc dziewięćset dziesiąty rok.
Mhm.
Ja mam osiemdziesiąty ósmy Metlacha.
O kurczę. I ta lampa bardzo ładna.
Lampa ładna, no.
A ta lampka?
Lampka? Za sześć dyszek do oddania.
No, super.
Komuna głęboka.
No,
Wszystko sprawne, tylko żarówki wstawić.
bardzo ładna. O kurczę.
Ale piękna szafa.
Ale pięk, piękna szafka.
Śliczna. Piękna. Z każdej strony czekaj.
Czekaj, pokażę z każdej strony.
Ty, z tyłu nie, z tyłu.
Z arcydzieło. Tak.
Z trzech stron piękna szyba ze szprosami.
Tak, szyba ze szprosami. Tutaj są złocenia.
Marmury.
Marmurek.
Przepiękne.
Czekaj, przejdę. O.
O, a tu mamy śliczny stolik z rafią.
Śliczny stoliczek z rafią. Drewniany. Z szybą.
Piękne zdobienie.
Pięknie. Piękne zdobienia. Pan za ten stoliczek chce dwieście złotych. No.
Także tuż przy wejściu na targ staroci piękne takie skarby.
Tak, tuż przy wejściu. Piękny taki stoliczek.
Skarby.
Nie trzeba daleko szukać.
Skarby.
No i tutaj jeszcze wrócimy do tej szafeczki. I na tą szafeczkę pan chce sto, tysiąc dwieście złotych. Bardzo ładna.
Sprzedawcy. Bardzo pana wychwalali.
Yy, bo jestem najstarszym tutaj, mam największą wiedzę, bo się uczyłem. A inni się nie chcą uczyć.
Długo pan tu sprzedaje?
To jest mój uczeń. Ja jak miałem dziesięć lat, to pierwsze transakcje robiłem.
Tak?
A mam siedemdziesiąt pięć.
Ale tutaj pan, nie, nie, na targach, tak? Bo tutaj...
W ogóle na, na giełdach staroci. Wtedy jeszcze nie było giełd staroci, tylko była ulica Krakowska, targowisko na Krakowskiej.
No.
To się nazywało Krakidały.
Słyszałam, słyszałam.
I tam, proszę panią, uczyłem się od starszych. Przynosili mi pani jakieś klamki, okucia meblowe, jakieś takie rzeczy.
Piękne rzeczy pan tu ma. Pan ma niezwykłą wiedzę, więc będziemy tutaj do niego wracać.
Czasami gdzieś od kolegów jakieś monety, a ja od nich kupowałem jakieś noże, scyzoryki, magnety, wie pani.
O, tutaj K P M.
Zaczyna, jak każdy
Aha.
Jeszcze sygnatura.
chłopak zaczynałem od magnetów.
Aha.
Ale po pewnym czasie stwierdziłem, że to jest broń, to jest złomiarstwo.
Piękna.
No.
Ile taki wazonik byłby K P M?
To są piękne rzeczy. dwieście złotych. sto osiemdziesiąt.
dwieście złotych. No, okej. sto osiemdziesiąt pięć.
I weszłem, wie pani, w ogóle w sztukę, nie? Malarstwo.
Porcelana, rzeźba, wie pani, też tego typu rzeczy. Tak, zajmuję się tym od dawna, kolekcjonuję, mam pełną chałupę, tak, kolekcjonuję i wszystko tak jak mówię.
Proszę, mogę się tu przecisnąć? Dzięki.
Porcelana, szkło, obrazy, wszystko kolekcjonuję. Wszystko, co ma dużą wartość historyczną, tak, to na pewno. Wszystko, co ma dużą wartość historyczną czy artystyczną, to tym wszystkim się interesuję.
O, tu jaka staroć. Ale staroć. O! No, no to jest
Tu mam ucznia, którego niestety, niestety za dużo nauczyłem.
bardzo ładne.
I teraz, i teraz osiemdziesiąt złotych.
Ile taka paterka?
To jest Ilmenau, teraz tak, Ilmenau ręcznie malowany.
No, ale pięknie.
I teraz mam problem, bo on mnie ściga, wie pan, i wykupuję spod ręki.
Tak. Ręcznie malowany Inmelau. Inmelau.
Konkuruje ze mną, tak, jest przede mną, konkuruje ze mną.
Piękne worki.
Nasi konkurenci wszyscy pojechali do Jeleniej Góry. Więc dzisiaj nie ma naszych konkurentów.
A taki misio?
Ten misio dwieście złotych.
O kurczę, a czemu taki drogi?
Proszę pana, to jest P R L-owski misio, który był w przedszkolach jako wyposażenie, ponieważ dał się umyć ładnie, był higieniczny, więc po prostu w przedszkolach był jako zabawka. U mnie w przedszkolu było coś siedem czy osiem takich misiów, a dziewcząt było piętnaście, więc się biły o te misie.
Super.
Yy, momencik, muszę zobaczyć, co jest pod spodem.
Pod spodem jest wybite.
Pięknie.
A, to to jest tańsze.
Tu jeszcze wejdziemy sobie.
To kosztuje sto dwadzieścia, a to sto osiemdziesiąt, tak? Tak, to proszę.
Piękne rzeczy. Co ładne. I obrazy też pana.
Też, no nie, nie wszystkie, część jest kolegi. Właśnie mnie ścignął i kupił przede mną.
<laughs> Bardzo ładne. Jakiś taki najdroższy z tych obrazów?
Najdroższy to chyba te, te litografie po czterysta złotych.
Oho.
To sesja ręcznie wykonała pięknie. To jest Zygmunt.
Mhm.
E, przedmioty takie artystyczne. One są dzisiaj bardzo drogie, niewiele się ich zachowało, są bardzo drogie.
Mhm. To w jakiej cenie?
To jest akurat dziewiętnastowieczny historyzm, to on nie jest drogi, kosztuje sto dwadzieścia złotych. Ale gdyby on był szesnastowieczny, to kosztowałby w granicach pięciu do sześciu tysięcy euro.
Adam, ile ten komplecik, ten Wałbrzych kosztuje? Ta trójka.
A do powieszenia.
Proszę pana, to jest, wie pan, wojskowe. Razem z tą cukiernicą wszystko jak jest sześćset złotych.
Dobra, dziękuję ślicznie.
Ale niech pan zwróci uwagę, że to są wojskowe i nawet mają oznaczenie pułku.
No wie pani, kolega jest zaskoczony, że zabrałem sześćset złotych za te rzeczy. To są wojskowe pamiątki,
Kalbasa.
Mhm.
Wałbrzyska, nie?
które były yy,
Tak.
Tu brakuje góry.
kupowane na pamiątkę, na pamiątkę służby
Tak. To już dzieła sztuki.
Tak.
wojskowej, wie pani.
To już typowo dla kolekcjonera.
Tak.
I to już jest typowo kolekcjonerskie. W zasadzie tutaj nawet jest oznaczenie pułku. I to w zasadzie jest, wie pani, dla kolekcjonerów militari, w zasadzie nawet nie dla Polaków, tylko dla Niemców, dla Prusaków, bo to, to chociaż nie, to jest jeszcze przed zjednoczeniem, więc to prawdopodobno jest bawarskie. Chociaż wykonanie jest wałbrzyskie, ale malowanie jest, ma, malowanie jest bawarskie.
Wałbrzych. Wałbrzyskie, ale może być dla Bawarii, no.
To jest Karl Tilsch.
Tak, Kartisz.
To nie Karl, Karl Tilsch, ale pisany przez C.
Tak.
Karl Jakub przez C pisany.
Stary Wałbrzych.
Stary Wałbrzych, śliczny.
Pięknie.
A tu taka torebeczka.
To jest torebka damska, art dekowska.
Ale w dobrym stanie, bo widziałam takie...
Okres, tak, okres międzywojenny.
No, widziałam takie już nawet chyba czyścili i te...
Tam zdaje się nawet coś tam mam. Chyba nie wyjąłem wszystkich fantów.
Piękne.
Taka torebka, tylko tu się poodklejała.
No, taka torebeczka to z którego to roku?
No, no bo jak...
To, to, to jest lata, dwu, dwudzie, koniec dwudziestych, początek trzydziestych.
Z czego to jest wykonane?
To jest biały metal, udaje srebro, ale to jest biały, to nie jest srebro. To jest biały metal.
Mhm.
Mhm.
I ile sobie pan życzy za takie cudo?
trzysta pięćdziesiąt złotych.
trzysta pięćdziesiąt złotych.
Tak.
Bardzo ładne.
Co tam? Jakieś do, pask, pask, do pasków sprzączki, do, do, do
Mhm.
Aha, sprzączki do pasów, no.
sukienek. Tak, do sukienek damskich, wie pani, do takich tych.
No.
A już większość, te secesyjne się posprzedawały. Te akurat zostały już takie.
A ciekawe, ja już widziałam taką torebkę na internecie gdzieś, tylko że ona była w bardzo złym stanie i ją oczyszczali.
A tam te, te litografie u ciebie po ile one są?
Aha.
czterysta złotych wołam.
A jak pan to ceni?
Piękna.
sześćset złotych.
O kurczę, ale ładna.
Niesamowite.
No, buteleczka.
Tak, z drugiej strony są też oznaczenia.
sześćset złotych. Który to będzie rok?
Tam jest rok.
Tysiąc.
Służył w latach dziewięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiąt osiem. tysiąc osiemset.
A to nie ma czasem tego samego, co na, na tych filiżankach?
Nie, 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 to są tam jest.
Podobnego. Też tam było chyba sześć.
A tam też sześćdziesiąt osiem jest, faktycznie, rzeczywiście, tam też.
No właśnie, mówię, nie? No.
Ale to, to może już ponad rok, a to dopiero dzisiaj poszło.
Ale... Okej. sześćset złotych.
Ten pięćset złotych.
Niesamowite.
To jest asystent na Akademii Sztuk Pięknych. sto dwadzieścia.
Ona jest sygnowana, to jest Rytis.
Patrz, nawet jednakowy pół, rzeczywiście, sześćdziesiąt osiem sześćdziesiąt osiem. To całość.
Bardzo ładnie.
Tutaj największą ciekawostką to jest ten Jezusik.
Tak, dlaczego?
No to jest romański Jezusik, dwunasty trzynasty wiek.
Ale ciężki. dwunasty, trzynasty wiek. Och, niesamowite.
To bardzo stare. I jak pan to sobie ceni?
Jak?
tysiąc dwieście złotych. To nie jest wysoka cena, niech mi pani wierzy.
tysiąc dwieście złotych.
To w granicach, w granicach, dwu, w granicach dwóch i pół, dwóch, dwóch i pół tysiąca euro.
No jak na dwunasty, trzynasty wiek
Proszę wejść na Herman Historica i tam są aukcje, jest teraz obecnie się szykuje nowa aukcja na koniec kwietnia i maj, ale są też stare aukcje z poprzednich, yy, poprzednie aukcje.
euro. Mhm. Mhm. Mhm.
I tam są takie y, podobne Jezusiki, to tam ceny są poniżej dwóch i pół tysiąca chyba nie schodzą.
Mhm. To rzeczywiście piękna rzecz, stara, ale bardzo dobrze zachowany też, no.
Ten jest, ten jest osiemnasty, ale może być dziewiętnasty wiek, także to nie jest nic takiego wielkiego.
Mhm.
To sto pięćdziesiąt złotych, a ten, tak jak mówię, tysiąc dwieście.
Mhm. No, osiemnasty wiek to też jest już.
Tak.
Yy, mówi pan o tym? Nie, nie, ja tam mam swoje jakieś odznaczenia, to nie do sprzedania jest.
To jest chyba na mydło.
O kurczę. A co my tu mamy?
Jest jakiś zlew z kranem.
Zlew? tysiąc osiemset sześćdziesiąty siódmy?
To proszę oglądać Skarby i Rupiecie.
Skarby i Rupiecie. A
Tak.
Tak, na YouTubie.
ja widzę nieraz skarby i Rupiecie, zapamiętam. Ile tam było ciebie?
Na pewno się przypomnę, spokojnie.
<laughs> A my co tydzień tu jesteśmy,
Spoko.
Tak.
bardzo ładnie.
Dobra, dzięki.
Panie
Pie-
Yy, tylko jedno.
Adrianie, tutaj pan pyta, ile za to?
pięćset złotych.
pięćset złotych.
pięćset złotych.
Yy, po dwa złote.
Mega.
Jak więcej, to do dogadania.
To bardziej taka dekoracja. Piękne.
No to takie drewniane rzeczy. Ładny wazon. Tu figurki. No, leciutkie, ładne, zdobione.
Ojej.
No, osiemdziesiąty rok. No, bardzo ładne. Mają sygnaturę. Super. Tak. No. Zapytamy o cenę.
Zapytamy.
Zapytamy się.
Zapytaj o cenę pana.
Tylko że tam jestem daleko, to za chwilę.
Ta maska.
Zapytamy się o cenę tego wazonu. Śliczne. A to do książek.
A, figurki.
Wow. Przepiękne. No. To mi się też podoba. O.
No zobacz to. Jakieś takie ciekawe.
Mhm.
Jeśli spodobał Ci się dzisiejszy odcinek, proszę o pozostawienie łapki w górę.
No.
Ładne.
Zachęcam również do subskrypcji kanału, Tak.
Ładnie się świeci też.
co pozwoli Ci być na bieżąco z oglądaniem nowych filmów.
Ja matko moja lampę. Zgubię w końcu.